Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, tak się zrobiło cudownie na dworze, ciepło, wręcz upały, ale jeść trzeba, tak? Ja już to powtarzam któryś rok z rzędu. No i teraz co tu wymyślić, jakiś taki w miarę szybki obiad, żeby nie stać przy tym, e, no bo wiadomo, temperatura w mieszkaniu też się robi, jaka się robi. No i ja postanowiłam Wam pokazać przepis. Makaron po alpejsku. Słuchajcie, no po alpejsku brzmi jakoś cudownie. Zobaczymy, jak to smakuje. Jeszcze nie robiłam, więc robię to z Wami. E, I oczywiście ja trochę zmodyfikuję pod siebie, bo zobaczycie, co tu się wydarzy. E, dlatego no, część zrobię tak, żeby zrobić według oryginalnego przepisu, a część niestety muszę zmodyfikować, bo wiem, że moja rodzinka tego nie do końca będzie chciała zjeść, tak? Z takim pewnym dodatkiem. Także oglądajcie, zobaczymy, co z tego wyjdzie, no i podzielcie się opinią później na koniec, czy jak myślicie, czy to jest dobre, czy niedobre. Oczywiście będzie degustacja. I jeszcze tylko przypominam, do końca miesiąca, a miesiąc się już kończy, mamy promocję na Thermomix czarny, e, do czarnego i białego jest torba, jest osłonka, a przy zakupie zestawu Thermomix z Friendem płacicie za Frienda tylko tysiąc złotych, to czyli tylko tyle, co za naczynie miksujące. Także jeżeli macie jeszcze ochotę, to zapraszam. A póki co lecimy z tym makaronem po alpejsku. No i rozpoczynamy gotowanie na pokrywie naczynia miksującego. Stawiamy miskę i tu odważamy cebulę. Słuchajcie, cebulę sto sześćdziesiąt gramów cebuli pokrojonej w krążki między dwa a trzy milimetry. U mnie ta grubość to jest taka różna, ale są krążki, to jest najważniejsze. Dobra, to na razie odstawiamy. Teraz stawiamy następne naczynie, gdzie odważymy sobie czterdzieści gramów mąki pszennej. Już Wam mówię, co to będzie się działo. Mąka pszenna jest po to, żeby obtoczyć tą naszą cebulę i ją podsmażyć, ale to też za chwilę. Pies mi tu już znowu się dobiera do warzyw. No przecież ten pies to jest niesamowity. Dobra, e, odstawiamy. I teraz lecimy. Ser gruyere pokrojony na kawałki, tysiąc, e, tysiąc sto gramów, wrzucamy do naczynia. Musimy go rozdrobnić. E, sześć sekund, obroty dziesięć, także wracam do Was za chwilę. No i dobra, ser mamy rozdrobniony znowu. To też odstawiamy do innego naczynia, bo przyda nam się to później. O. Oczywiście nie mam przygotowanej kopystki. Ser się wysypuje. Pies tu warzywa podjada. No życie, po prostu życie. Dobra, to mamy zrobione. Teraz tak. E, do naczynia miksującego wsypujemy czterysta gramów ziemniaków woskowych, czyli sałatkowych, pokrojonych na jednocentymetrową kostkę. Ja nie mam takowych ziemniaków, bo mam inne i nie kroiłam ich, bo one szybko e, ciemnieją, więc ja sobie tu je pokroję na centymetrową kostkę, czterysta gramów ziemniaków i zaraz do Was wracam, powiem Wam co dalej, bo jeszcze trochę tych kroków nam zostało.
Zrobione, ziemniaki zrobione. Dlaczego ja zrobiłam inaczej? Bo tak, mam inne, tak, ziemniaki i zrobiłam trochę większe e, kawałki, dlatego żeby się nie rozgotowały. No i właśnie te sałatkowe są po to, że one się aż tak nie rozgotowują, no ale jak się nie ma, to się próbuje z innymi, tak? E, do tego tak, czterysta pięćdziesiąt gramów wody, czyli będziemy po prostu gotować te ziemniaki w naszym naczyniu. Jest. Do tego trzydzieści, trzysta, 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 trzydziestoprocentowej, czyli trzysta gramów śmietany trzydziestoprocentowej do tych ziemniaków. Tu mam dwieście niecałe, już dolewam, no i lecimy dalej. Ciekawe, co to wyjdzie. Jestem naprawdę bardzo ciekawa tego przepisu. Jedna łyżeczka soli. Do tego jedna czwarta łyżeczki pieprzu. O. I teraz, słuchajcie, co dalej. Zamykamy pokrywę bez miarki. Na to stawiamy naszą waromę. E, proszę bardzo. I do waromy wkład nam jest niepotrzebny, więc możemy sobie odłożyć. Pokrywa jak najbardziej będzie potrzebna. Do waromy dajemy pięćset gramów jabłek bez gniazdek pokrojonych na dwucentymetrowe kawałki. Ja to chcę zrobić szybciej tutaj, bo jabłka też teraz przy takiej temperaturze to one szybko tracą kolor, znaczy robią się brązowe, więc zyskują nawet kolor. Tylko że ja użyję połowy, dlatego że ja wiem, że przy tej kombinacji no moja rodzina na przykład tych jabłek nie będzie chciała jako dodatku, a ja z miłą chęcią spróbuję, więc ja się zabieram za te jabłka, e, czyli ja sobie dam dwieście pięćdziesiąt, w przepisie jest pięćset, pokrojonych na dwa dwucentymetrowe kawałki. To wrzucamy na naszą waromę, słuchajcie, i ustawiamy dwanaście minut. Waroma, obroty kopystkowe, jak ja to mówię, delikatnie przekręcamy nasze obroty. E, I oczywiście muszą to być obroty wsteczne. Dla tych, co e, ustawiają ręcznie, pamiętajcie, że obroty wsteczne, bo my nie chcemy, żeby te ziemniaki były jedną wielką paćką, tylko muszą być te kawałki. Także zabieram się za jabłka i po mniej więcej piętnastu minutach do Was wrócę, no bo zanim opiorę jabłka, zanim to się zrobi. Kochani, no i ten jeden etap już mamy zrobiony, teraz lecimy dalej. Przy, ściągamy naszą przystawkę z, jab-, z jabłkami. Na chwilę ją odstawiamy. Jestem ciekawa, co tu się wydarzyło. Nic nie widać, bo jest tyle mleka. E, teraz wsypujemy dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu typu makaroni. Ja mam taki, jaki mam. Ważne, że to nie był taki drobny, tylko troszkę grubszy. Oj, muszę dosypać jeszcze innego. E, przemieszać kopystką. No widzicie, do tej pory kopystka nieprzygotowana, ale muszę jeszcze dosypać makaronu.
No ziemniaki są w kawałkach, faktycznie. E, I tu mamy tak, nałożyć przystawkę waromę, siedem minut waroma, kolejne te obroty kopystkowe. Tylko ja dosypuję makaronu i po ośmiu minutach do Was wrócę. Niech to się na spokojnie zrobi. Słuchajcie, jak już się gotuje ten nasz makaron, bo ziemniaki już są podgotowane, to w międzyczasie my musimy jeszcze tak zadziałać z tymi krążkami cebuli. Obtaczamy je w mące i smażymy e, na patelni. Podgląd. Dwie łyżki masła rozpuścić i smażymy te nasze krążki, tak? Także nie ma obijania się, ale już jesteśmy coraz bliżej degustacji. Krążki cebuli mi się jeszcze smażą, ale już tu zrobił się makaron, więc ja muszę to wykorzystać, bo makaron też nie może być za długo w tej wodzie. I teraz tak, jedna trzecia makaronu ugotowanego razem z ziemniakami przekładamy do naczynia, w którym będziemy to podawać. E, powiem Wam tylko tyle, że tu jest bardzo dużo tego mleka, więc nie wiem, czy to ma być z tym mlekiem, czy nie. Dobra, od, odłożę trochę tego, od, spróbuję oddzielić to mleko. Jedna trzecia, dobra. E, do tego dajemy jedną trzecią ilość sera posypanego. E, I tak przekładamy. Ale w międzyczasie jeszcze musimy tak, muszę lecieć przełożyć tą e, swoją cebulę, żeby się nie spaliła. I tak przekładamy czynności, tak? E, ser, e, nie ser. Ziemniaki z makaronem posypujemy serem i tak trzy razy. Niby to musimy przykryć ciep- folią, żeby nam nie, ustyg- nie wystygło. Myjemy naczynie, więc ja mam to ten zaszczyt, że mam dwa naczynia. Do naczynia dajemy ugotowane jabłka. Dobra, słuchajcie, muszę iść przerzucić cebulę, ale wrzucamy jabłka i szykuję sobie cytrynę. No i teraz szybka akcja, bo smażę dalej cebulę. Wsypałam już tu jabłka. Do tego, jeżeli macie pięćset gramów y, jabłek, to dajemy dwadzieścia pięć gramów soku z cytryny. Ja daję połowę, bo mam połowę jabłek. Widzicie, jeszcze nie przerzuciłam tego makaronu całego, bo tu się smaży e, cebula. Patrzcie, no, jak na złość cytryna, taką twardą ma skórkę. Dobra, ale już jest. Do tego dajemy jeszcze cukier. Ja też połowa, między dwadzieścia a czterdzieści, więc ja daję sobie, no dwadzieścia dziewięć się wsypało, będzie mega słodkie. No i teraz jeszcze zakładamy miarkę z pokrywą piętnaście sekund. E, obroty zaczynamy od pięciu, a zwiększamy to do ośmiu. Kochani, no i teraz przyszedł ten czas próby. Ja tutaj e, tak nie nałożyłam wszystkiego jeszcze. Nie wiem, czy to ma tak być, chociaż ja wiem, że to mleko za chwilę będzie wsiąknięte i nie będzie tego. E, ale ja chcę spróbować, że tak powiem, bezpośrednio z naczynia. Już sobie odcedzam.
Daję makaron z ziemniakami, do tego posypujemy to naszym serem. Dekorujemy krążkami cebuli. No i polewamy. Mm. Zobaczcie, już to tak ładnie wygląda. I polewamy tym naszym musem z jabłek. O, ciekawa jestem tego smaku. Alpejskie wyczyny, tak? Ja sobie naleję ten mus tu z boku, żeby zobaczyć, o, jak to w ogóle smakuje osobno i jak to smakuje razem. No to co? Degustacja. Najpierw spróbuję ziemniaka. O, ziemniaki są gotowane i są w kawałkach, więc... Mm. Ser się ciągnie. Jak makaron. Mm, widzicie, jak się ser ciągnie, brzydko to wygląda, ale... Nie no, powiem wam, danie fajne. I bardzo pasuje ten mus. Bardzo. Także ja wam polecam takie właśnie alpejskie wyczyny z takim ciągnącym się serem. E, połączenie może tak na początku się wydawać dziwne, aczkolwiek przecież jemy e, wędliny, tak, z owocami. No i ja już się nie mogę doczekać, aż sobie siądę na spokojnie i zjem. Także róbcie alpejskie wyczyny i gotujcie makaron po alpejsku właśnie z musem. Chyba że ktoś nie lubi musu, z tak, takiego połączenia, no to zostaje bez musu, tak? Także życzę Wam smacznego i miłego dzionka. Pa, pa!